Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. And when it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know, no. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. Mm, and it's the only thing we take with us when we die. Mm, we keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone.
Drodzy Państwo młodzi, tradycyjnie witamy Was chlebem i solą i życzymy, żeby nigdy tego chleba i soli nie zabrakło na Waszym stole. Wszystkiego najlepszego.
Po całym, po całym, po całym, po całym. O, tak. Wyciągnąć Sobie trochę łamiemy.
Troszeczkę. Oni trzymają miejsce w żołądku na jeszcze coś.
A, i teraz Dobrze się działo, trzeba popić, nie?
Popić tak.
To jest woda, ale rzucacie do siebie. Uwaga tam z tyłu.
Weronika, nie podchodź.
No. Zdrowie, pomyślności. I do tyłu, do tyłu się rozbiło. Brawo, jest!
Witamy Państwa serdecznie. Zapraszamy tutaj na środeczek. Chodźcie śmiało, chodźcie wszyscy. Tu jest bardzo dużo miejsca. Na środku, nie uciekajcie gdzieś tam daleko. Można zasłonić zespół. Przy wchodzeniu zaopatrzył się w lampkę szampana, ponieważ tą lampką już za chwileczkę będziemy wznosić pierwsze toasty za zdrowie młodej pary, a uśmiechnięci, tak szczęśliwi przez całe życie, dokładnie tak jak dzisiaj. I to wszyscy mężowie ze stażem długim i żony ze stażem długim mogą potwierdzić, że takie życie małżeńskie to jest pasmo radości, uśmiechu, szczęścia i wszystkiego co najlepsze. I tego wam oczywiście życzymy z całego serca. Cały czas jeszcze goście tutaj wchodzą, a my serdecznie gości zapraszamy. Drodzy Państwo, wszyscy składali oczywiście życzenia pod kościółkiem. Do tych życzeń również my się do, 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 dołączamy. Życzymy wam wszystkiego dobrego, uśmiechów. Tego nie muszę wam życzyć, bo jesteście cały czas uśmiechnięci, ale żeby tak zostało na powieki, żebyście mieli gromadkę dzieci. Chyba że nie chcecie. Chcecie dzieci? Chcemy. Dobrze, to wam życzę tych dzieci jak najwięcej, bo naprawdę tutaj Polska potrzebuje dzieci. I to inteligentnych, a tutaj jak na was patrzę, to będą inteligentne, więc jak najbardziej wszystko. Boże, co ja gadam czasami, to po prostu nie wiem. Dobrze, żebym się nie zapędził i jestem trzeźwy, żeby nie było tutaj jakichś wątpliwości. Drodzy Państwo, żeby zacząć weselisko i wszystkie obrzędy weselne, to trzeba zaśpiewać sto lat. Tam jest Kasia z zespołu i Krzysiu, ja jestem Tomek, od razu się przedstawimy. Zespół Forest, bardzo miło nam Państwa powitać. Kochani, żeby zacząć porządnie weselisko, trzeba zaśpiewać sto lat. Żeby śpiewać sto lat tak na pustym żołądku i bez gardełka przepłukanego, ja sobie zdaję sprawę, że jest ciężko. Aczkolwiek to jest taki trochę test. Zobaczymy, czy macie siłę na śpiewanie, czy macie siłę na imprezowanie. Ja bym poprosił, żeby to sto lat było takie głośne, żeby było słychać we Wrocławiu.
Głośniej. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyją, żyją. I z całej siły. Kochani, do dna za zdrowie Państwa młodych. No muszę powiedzieć, że było całkiem dobrze. Szczególnie dzieciaki słyszałem. Halo, halo. No jest tu trochę dzieciaków, widzę. Są, są, super. Będą dla was, słuchajcie, później atrakcje. Obiecuję to. Będzie się działo. Będą, nawet prezenty będą. A ja. Mamy prezenty, mamy, zespół przywiózł prezenty dla dzieciaków. Na taki moment, że mówią tylko panie albo tylko panowie. Wy już to chyba znacie, co nie? Trochę. No wiem, ja wiem. To, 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 no właśnie. Ale jest taki moment, że mówią tylko panie albo tylko panowie. Zobaczymy, kto będzie mówił głośniej. Zobaczymy, kto będzie tutaj wiódł prym na weselisku u Asi i Adama. Uwaga, uwaga, na razie wszyscy razem. Uwaga. Aby tradycji stało się zadość.
Aby tradycji stało się zadość.
Aby w nas wszystkich gościła radość.
Aby w nas wszystkich gościła radość.
Przyrzekamy tu wszystkim obecnym i samym sobie.
Przyrzekamy tu wszystkim obecnym i samym sobie.
Że nic złego dzisiaj tutaj nie zrobię.
Że nic złego dzisiaj tutaj nie zrobię.
Będziemy tańczyć twista lambadę.
Będziemy tańczyć twista lambadę.
Przyrzekamy, że w tańcu damy sobie radę.
Przyrzekamy, że w tańcu damy sobie radę.
Uwaga, teraz tylko panie. Będę przytulać się wciąż do innego.
Przytulać.
Oj, coś dziewczyny z tym. Ale rano wrócę do swojego. Całkiem zamieszane te dziewczyny tutaj dzisiaj. Uwaga, teraz, teraz tylko panowie, uwaga. Jeśli w czasie imprezy
Jeśli w czasie imprezy
ogarną mnie słabości,
ogarną mnie słabości,
wybacz mi miła, to pewno z miłości.
Wybacz mi miła, to pewno z miłości.
I wszyscy razem. Nie będę wódki pod stół wylewać.
Nie będę wódki pod stół wylewać.
Nie będę przy stole ziewać.
Nie będę przy stole ziewać.
Nie ubliżę tutaj nikomu.
Nie ubliżę tutaj nikomu.
I nie wrócę wcześniej.
I nie wrócę wcześniej.
Niż w poniedziałek do domu.
Niż w poniedziałek do domu.
Orkiestrze będę ciągle bił brawa.
Orkiestrze będę ciągle bił brawa.
Bo przy niej najlepsza zabawa.
Bo przy niej najlepsza zabawa.
Za chwilę usiądę przy stole.
Za chwilę usiądę przy stole.
W gronie wspaniałych gości.
W gronie wspaniałych gości.
Jedząc i pijąc zdrowie młodej pary.
Jedząc
Ku ich niezmiernej radości. Drodzy Państwo, piękna przysięga, piękna. Nie wiem, dlaczego tutaj dziewczyny jakoś tam się z tym przytulaniem leciutko zamieszały. Pandemia, aha, właśnie, słuchajcie. Z, z tym przytulaniem to trochę gafa teraz w takim razie. No ma pani tutaj świętą rację. Przytulać się nie będziemy, dopiero po dwudziestej drugiej. Drodzy Państwo, bardzo, bardzo wszystkim dziękuję za wspaniałą przysięgę, piękne sto laty. Zapraszam do stołu, zapraszam na obiadek. Państwo młodzi również sobie podjedzą, bo na pewno są głodni, na pewno. A my oczywiście już powolutku szykujemy się do rozpoczęcia imprezowania na weselisku u Asi i Adama.